Wróciliśmy właśnie z nadwody, psy bardzo dużo pływały, więc zdecydowanie przyda im się zastrzyk energii. Ja im wzięłam tą puszkę z pokusy, one mi jeszcze zostały. To jest 100% wołowiny, więc to nie jest taka karma bazowa, tylko typowo właśnie karma uzupełniająca. I wzięłam też im zabawki z sody, więc zaraz napełnimy bez zamrażania. O, już mi coś gryzie. Bez zamrażania po prostu dostaną tylko z mięskiem. Dla Staśka <laughs> wzięłam tą małą różową, tutaj macie porównanie, jaka ona jest malutka w stosunku do tej Elki z właśnie z sody, tej puszeczki. I pakujemy. Minusem oczywiście tych małych piesków są zabawki, które się gorzej napełnia. Ja Wam zaraz pokażę, jaki wielki otwór do napełniania mają te nowe doniczki. One są genialne, są super, więc je też na spokojnie możecie zamrozić. Więc psu zajmie to zdecydowanie dłużej, a napełnia się no bosko. Co, Stanisław, jeszcze czekasz na jedzenie? Dobra, pakujemy do małej puszeczki. Już wszyscy się zlecieli. Super. Poczekaj, Naska. Nie ślin mi nogi. Dobra. Pakujemy, pakujemy. Stanisławowi tutaj, o, ten tłuszczyk zgarniemy. On jest biedny, malutki, z małą puszką. Dobrze. Dobra. Tutaj mam tą małą puszkę. I lecimy teraz z tą dużą. Oczywiście większa puszka adekwatnie ma też większy otwór do napełniania. Też one i tak się dużo wygodniej napełniają niż kongi, bo zobaczcie, że tutaj mają taki wklęsłą tą górę, więc jak sobie próbujecie coś nałożyć, to nie spada Wam na boki, tylko możecie to od razu wepchnąć do środka. Więc pakujemy. Ja tą puszkę dam Nasie, bo ona jest takim najbardziej hardkorowym zawodnikiem, bym powiedziała. Więc w sumie jej zawsze najszybciej zajmuje rozpracowanie wszystkiego, więc ona dostanie puszeczkę. Na pewno to jest dużo większy stopień trudności niż te zabawki z dużymi otworami, a szczególnie bez zamrożenia. Dobrze, więc napełniamy sobie puszeczkę. Tu w ogóle bardzo dużo wchodzi. Tak więc spokojnie w takiej puszce. Gdzieś kiedyś widziałam u kogoś, że się mieści 400 gram mokrej karmy, więc naprawdę można podać psu cały jeden posiłek na raz praktycznie w takiej puszce. Dobrze, coś mi spadło. Ups. Dobra, to będzie dla Naski.
I tutaj mam garnuszek miodu, on będzie dla Mejziczka. On, zobaczcie, ma spory otwór. O, już tak nakładałam, że już nałożyłam jeszcze okruch do tej. Więc tutaj bez problemu możecie sobie nałożyć co chcecie, nic dołem nie wypada, można ubić, upchać. Stanisław już próbuje tu wskoczyć, żeby się dorwać. Więc nakładamy na Mejziczka, tak? Garnuszek. Myczek się dzisiaj dużo napływał, więc dostanie pychotkę. Bijemy ci, Mejziczek, żeby nie było za łatwo. O, siup. Siup, siup. Hopsa, hopsa. O. Dobra. Będzie dla Mejziczka. Cyk. I tutaj mam ten nowy, ciągle chcę powiedzieć doniczek, bo odmieniam przez garnuszek, ale to jest doniczka, flower pot i on ma jeszcze większy otwór niż garnuszek miodu, więc już w ogóle nalajcie, możecie do niego wszystko wrzucić, nawet takie, powiedziałabym, kawałki mięsa, jak macie psa na barfie, to też nie będzie problem. Wrzucamy, wrzucamy, co? Dobra. Ubijamy. Muszę w ogóle zrobić test w domu mililitrowy, ile wchodzi do garnuszka, a ile wchodzi do właśnie tej doniczki, bo powiem Wam, że tak mi się wydaje, że dość porównywalnie, ale sprawdzimy to. Dobrze, to będzie dla Hakena. Haken, czekasz? Haken już czeka. Dobrze, dobrze. Dobra, reszta na później. Mamy tutaj już zestaw. O, tego w ogóle nie widać, tak postawiłam. O, lepiej. Idę im zapodać i oczywiście Wam wyrzucę ASMR z jedzenia na trawce. Powiedz, że ty masz tyle sierści, że nie widać, jak wyjadasz.